Zapominajcie.
Od nitrozepan mamy, kurwa.
Co moja lalka?
Zacznijmy od naszej kultury.
No dobrze, ale pij to tak
Patrz tego, jak się cieszy, kurwa.
No kurwa, nie wiem.
Inko Blanco.
No Inko Blanco.
Ile będzie tego?
Ile, ile, Tomek, ile mu damy?
Aj, trzy sztuki.
No, po czterdzieści.
Trzy sztuki ci damy. Po czterdzieści.
Co?
Trzy sztuki po czterdzieści.
Dobra, zgadza się, Stasiu.
E,
Stasiu, pij to.
Zdjęcie robię, pij.
Powiedz mu coś.
Pij, bo zdjęcie robię.
Pierdol się, pij to.
Śmierdzi jeszcze, Aksel?
nie, nie, nie.
Daj, ja będę go nagrywać, a ty pij.
Bida.
No.
Puść to, kurwa.
No tak. Muszę
Ej, mów
Chodź.
Idziemy.
tutaj. Chcesz Inko Blanco?
Nie, coś ty.
Idziemy.
Tomek ci da, pij to kurwa, bo Marzena chce umyć kurwa.
To ile będzie tego?
Dostaniesz kurwa pięć tabletek kurwa i pij to, bo Marzena chce umyć kurwa kubki. Pij to, bo Marzena chce kubki umyć.
Trzeba umyć naczynia.
Wypij to.
I, i ja to.
Nie wymieniaj mojego imienia.
Wypij to, zaraz będziemy gadać. Wypij to, bo zaraz będziemy gadać.
Nie, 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 nie.
To daj, ja to wyleję. Daj, ja to wyleję, jak tego nie pijesz.
Weź, weź, weź.
Kurwa.
No nie.
To.
No ty jesteś pojebany.
Uj.
Ja
Przecież kurwa mać ty.
Normalnie chory te.
ja chcę.
Gdzieś się kurwa jemu pytać ty.
Idziemy stąd.
Inko Blanco.